Siemanko, to Bartek. Dzisiaj chciałem Wam coś pokazać. Zastanawiacie się pewnie, jak można ustawić mieszankę w swoim motorku za pomocą tego programu i bez posiadania tak zwanej sondy szerokopasmowej. Używając programu EcuThacker możemy zalogować sobie dane, które komputer nam pokazuje, różnych czujników. Ja tu się już odsunę, żeby było lepiej widać. Mam nadzieję, że lepiej widać. Podłączając z komputer, czy też laptopa raczej, do swojego komputera, do swojego motorku, poprzez opcję Connect, później, no i teraz nie jestem podłączony na tym komputerze do motorku. Dajemy Connect, oczywiście wybieramy, jaki mamy model komputera, jaki mamy adapter. Dajemy Connect, musimy podłączyć oczywiście do tego laptopka, do tego motorku i musimy ten laptop mieć w jakimś plecaku czy coś w tym stylu. Ja w taki sposób robię. Dajemy Start Recording i możemy sobie zmienić nazwę tego rekordu. Po czym jedziemy sobie na przejażdżkę motorem i dzięki temu ten nasz laptop spisuje wszystkie dane z tych czujników, takie jak położenie przepustnicy, jakaś korekta właśnie długo- i krótkoterminowa, co pozwala nam później stworzyć plik CSV, tak jak tutaj mamy. A znowu jestem na wizji, więc się odsunę. Tutaj mamy u dołu opcję, którą żeśmy wybierali, którą żeśmy zapisali nazwę tego pliku. Możemy sobie ją tutaj odtworzyć. I później w tym programie widzimy wszystkie wartości podczas nagrywania tego pliku. I możemy sobie zrobić tutaj wykresy, na przykład takie. Wiele to nam nie daje, nie mówi. Możemy sobie przypatrzyć się, że na przykład target EFR nam idzie w dół, w górę, zmienia się w zależności od obciążenia silnika. Na przykład mamy Airflow Correction. To nam mówi, że na przykład tutaj w tym miejscu korekta wynosi 9,5%, czyli jest za mało paliwa o 9,5%, więc komputer sobie to przekalkuluje i doda tego powietrza. Możemy tu widzieć właśnie obroty, jak na przykład widać, że zmieniałem biegi, już nie wiem chyba, który to jest, piąty, szósty czy coś takiego tu u góry, bo to już jest 8000 obrotów w tym przypadku. Ustawienie przepustnicy, pod jakim kątem było tutaj w maksymalnym miejscu jest 54%, czyli to nie było jakieś szarżowanie, że tak powiem, to była taka leciwa, delikatna przejażdżka.
I gdy mamy taki plik, który tutaj zapisujemy, możemy sobie go zapisać jako CSV i następnie możemy sobie taki plik otworzyć w Excelu. Ja używam Google Sheets i na pierwszej stronie dodaję sobie wszystkie wartości. On nam tutaj wszystko pokazuje w słupkach, tu jest na przykład puste, bo na przykład silnik był wyłączony, czy coś w tym stylu. I później kolejna przejażdżka doklejona pod dołem i tu jeszcze chyba jest jeszcze jedna gdzieś, o, tu jest kolejna, bo widzę, że tu są te wartości właśnie z tych czujników. Można sobie tu gdzieś podejść, przewinąć i na przykład zobaczyć obroty przy jakimś na przykład położeniu przepustnicy, jakie mieliśmy obroty przy jakim ciśnieniu w dolocie. Tu po lewej stronie mamy ogólnie czas, w sekundach chyba od startu nagrywania, tak to chyba mierzy. Posiadając takie dane, można sobie zrobić obliczenia, które tu sobie zrobiłem, że na przykład, żebym mi pokazał, jakie wartości. Chwilę, muszę zobaczyć, czy dobrze się to pokazuje. No, powinno się dobrze pokazywać, powinno się dobrze nagrać. Na przykład wartość, zmieńmy sobie tutaj, bo to miałem dane takie, żebym to lepiej zrozumiał. Mamy obroty, przy jakich obrotach od do. Mamy na przykład MAP, czyli to jest ciśnienie w kolektorze od do 44, co to tam jest, kilopaskale? Chyba tak to mierzy, do 88 i przepustnica otwarta, czyli 5% do 11, czyli takie delikatne, takie otwarcie tej przepustnicy przy jakimś tam powolniejszej jeździe. Jeśli przypatrzymy się na te wszystkie dane, to gdzieś tutaj powinno być Vehicle Speed. W moim przypadku motor źle to, tutaj jest kolumna Vehicle Speed. W moim przypadku ten komputer źle to oblicza, źle to podaje. No tutaj powinno być pokazane. Tu jest pokazane wszędzie 0, że tak jakby motor stał. Tu jest 8, 10, to jest chyba w kilometrach. 15. To się da ustawić, tylko wartości są takie dziwne w tym komputerze, że nie jest to takie. Potem ile jest tych sygnałów na sekundę, czy coś takiego i wtedy ci to dobrze będzie obliczało. To jest nieważne, ale można też sobie przy jakiejś prędkości też można by sobie tu selekcję zrobić, że na przykład już przy 50 km na godzinę coś się nam dzieje z motorkiem i możemy sobie ze statystyk zobaczyć, co tu się dzieje.
I na przykład przy takiej obrotowej prędkości silnika, przy takim ciśnieniu w kolektorze, mniej więcej takie widełki, przy takiej otwarciej przepustnicy, pokazuje nam, że średnie podciśnienie jest 55, średni TPS jest 8, średnia prędkość obrotowa silnika jest prawie 6000 obrotów i korekcja jest 1,05, czyli 5%, prawie 6% jest średnia korekcja przy tym obciążeniu silnika. Co to nam daje? A tu jeszcze jest long term fuel trim. To jest też właśnie o korektę paliwa, tu pokazuje, że jest 11% korekty. Co nam to mówi? Że jeśli mamy mapę, tutaj już Wam pokażę, o, jeśli mamy mapę naszego motorka, to jest VE Main 1, to możemy sobie tutaj stwierdzić, że na przykład przy 5000 i obciążeniu, jakie nam podaje ten Excel, wartość tutaj ta jest zła i trzeba ją poprawić na wyższą. W ten sposób możemy stwierdzić, że gdzieś mniej więcej przy tych obrotach, chwileczkę, że gdzieś mniej więcej przy tych obrotach, przy takim podciśnieniu, że nie jest to ani ta nasza przepustnica zamknięta, ani otwarta na maksa, występują jakieś turbulencje. I na przykład możemy znaleźć, że nasze stare VE jest za niskie i powinno być tam 5-10% wyższe, żeby na przykład było to 14,7 czy coś w tym stylu, czy może bogaciej. Jeśli będzie bogaciej, to target jest 14,7, więc ten airflow correction i ten long term fuel trim <laughs> będzie poniżej 1, bo jeśli jest powyżej 1, to znaczy, że jest korekta w górę, a jeśli jest poniżej, to jest korekta w dół. Chcemy to ustawić tak, żeby komputer nie musiał tego regulować, więc wtedy nasz motorek będzie płynniej, płynniej jeździł. No i ja na przykład tutaj przy takich wartościach podałem, że ta nowe VE powinno być 83. I możemy sobie zacieśnić, poszukać, gdzie jest ta dziura jakaś taka w tym naszym obciążeniu motorka przy naszej jeździe, gdzie to tam się coś działo. I na przykład za każdym razem jest pokazane, że ta korekta musi być o 8% wyższa niż mieliśmy ustawione wcześniej. I na podstawie właśnie tych wszystkich plików, które ten EcuHacker nam zapisuje, możemy sobie wrzucić to do Excela. Dla nas to jest takie nieczytelne, bo tu jest mnóstwo danych, ale jak się to przefiltruje, zrobi się jakieś te Na przykład sum w nawiasie C7 razy C8, czyli nasze stare VE razy korektę, które mamy średnią z tego pliku obliczoną, pokazuje nam, że 87. I jeśli byśmy zrobili tak mapę za każdym razem, że jakby tutaj pokazać, żeby nam tutaj zmienić tą mapę na 87 i na przykład 80 tutaj i jeszcze mniej tutaj, co jest w sumie nieważne, bo to zazwyczaj jest hamowanie silnikiem. Tutaj to jest właśnie takie jazda na tak delikatnie otwartej przepustnicy, a tutaj to już jest takie bardziej otwarta przepustnica, ale jeszcze nie jest to otwarta na maksa, bo jeśli jest otwarta na maksa, to tam chyba 80% otwarcia przepustnicy, to ta mapa jest używana od 1 do 80%, jak mi się dobrze wydaje, a później jest używana kompletnie inna mapa, ale to jest właśnie, tak jak tutaj piszę, base map, znaczy się pisało, a wydawało mi się, że piszę tutaj gdzieś, że to jest base map, ale widzę, że to nie ten program. Ale to jest base map właśnie paliwa wyrażona w wartościach VE, to są wartości procentowe, z jaką ilością powietrza cylindr zostanie wypełniany przy jakiejś prędkości obrotowej silnika i przy jakim ciśnieniu w kolektorze dolotowym. Jak widać, to mniej więcej im większe ciśnienie, tym więcej tego powietrza jest. No i przy wysokich obrotach widać tutaj jest 99 przy tej mapie. Są różne mapy w różnych motorkach, można sobie to różnie poustawiać, ale widać, że ktoś tutaj dodawał paliwa w jakichś takich średnich obrotach, żeby ten motorek lepiej działał. Tutaj jest trochę odcięte, no bo to jest jakieś właśnie hamowanie już silnikiem, więc tutaj powietrza wiele nie ma, bo przepustnica jest zamknięta. No więc tak to wygląda, jakby ktoś właśnie miał zagwozdkę, jak to obliczyć z tego punktu widzenia, że czy mamy za dużo paliwa, czy za mało, żeby ten komputer nam się nie męczył, no to możemy sobie to obliczyć i w ten sposób generować mapę. Można by też bardziej skomplikować. Można by, może właśnie dzisiaj sobie to zrobię, że zrobię sobie taką mapę, gdzie będę miał obroty na minutę i podciśnienie w kolektorze i tutaj będę miał na przykład właśnie taką mapę generowaną wedle tego, jaką mapę miałem, a jaką powinienem mieć. To jest chyba dobry pomysł, żeby sobie to zrobić. Pewnie dużo roboty, ale tak to można sobie ogarnąć. I w końcu ten komputer przestanie dodawać 8%, będzie to na przykład 3% różnicy i to już jest takie, że nie będzie odczuwalne podczas jazdy takiej normalnej. Także to by było na tyle w tym filmiku. Dużo ludzi mi tutaj zaczyna followować mój ten kanał, ale jest na przykład mało pytań i to powoduje, że nie do końca wiadomo, dlaczego polubiłeś kanał, więc daj łapkę w górę, daj komentarz i daj znać, co robisz ze swoim motorkiem. Pozdrawiam.